Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco. Bardzo mi się to spodobała, ta lampeczka LEDowa za 30 zł. Jest przeurocza na jakiś stoliczek nocny, idealna. Z kubeczków tutaj, kochani, dzisiaj zwrócił moją uwagę taki różowy ze złotymi elementami, złoty wzór, złote uszko i taki dość duży, biały w środku, co lubię. I jeżeli chodzi o resztę kubków, to tutaj już w sumie nic nowego nie wychwyciłam, jedynie taki kubeczek. On jest za 6 zł, pojemność 320 ml, ale niestety jest kolor zielony w środku. No i tutaj mamy jeszcze jakieś filiżanki, talerze i dużo jeszcze zostało z tej kolekcji MasterChefa rzeczy. Jeżeli chodzi o takie pojemniki, tutaj mamy kuchenny pojemnik za 17 zł i on ma tutaj pojemność 1,3 ml i też możemy sobie od razu kupić większy, ten już ma 1,8 litra i tutaj mamy cenę 20 zł. Tutaj też taki słoiczek zakręcany z miarką. Zaraz zobaczymy, tutaj gdzieś chyba odpadła cena, zaraz Wam pokażę. Oczywiście na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. A słoiczek kosztuje 5 zł, tutaj ta cena była naklejona. I z nowości jeszcze, kochani, mamy taką formę na bagietki. Wcześniej powiem Wam, że <laughs> chciałam ją zobaczyć w innym Pepco, ale nie było. Dopiero tutaj gdzieś znalazłam w innym sklepie i taka forma kosztuje 20 zł. Tutaj możemy sobie upiec naraz 3 bagietki. I kochani, jeszcze tutaj jakbyście robili pizzę, a potrzebny by Wam był nóż, to jest za 4 zł oraz takie mieszadełko, na przykład powiem Wam, że bardzo przydatne do robienia kaszy mannej za 5 zł. No i kochani, zaczęły się już tutaj w sklepach pomału akcesoria walentynkowe. I tutaj na przykład takie kartki różnego rodzaju są po 5 zł. Są również bardzo ładne pudełeczka na prezenty, przepiękne i powiem Wam, że Pepco to jest chyba, wydaje mi się, jedyny sklep, w którym te pudełka są tak tanie. Po 4 zł, tutaj macie takie większe za 6, to będzie takie średnie, oczywiście różne wzory są. I tutaj weźmiemy to największe, jeszcze zobaczymy jaka cena, 8. Także powiem Wam, że no naprawdę ceny są, ja tak przynajmniej uważam, za te pudełka rewelacyjne. Dajcie mi znać, może Wy znacie jakiś sklep, w którym jest taniej. Tutaj mamy kolejną świecę, oczywiście kolor czerwony, 20 zł. Te świece są dobrze nam znane, ale wiadomo, tutaj przy walentynkach ekspozycja nastąpiła na regale. Tutaj już oglądam taką poduchę, usteczka, 20 zł kosztuje. No i tutaj mamy kolejną podusię, Oczywiście na prezent można zakupić 25 zł dla swojej drugiej połówki. I bardzo fajny zestaw. Dzisiaj odkryłam taka świeczuszka z dyfuzorem. Taki zestaw bardzo ładnie zapakowany, kosztuje 20 zł, więc taki w sumie drobiazg, a cieszy. A tutaj mamy kolejną świeczkę i ta świeczka też w sumie 10 zł. Tutaj kolejna, zobaczcie, takie serduszko różowe, bardzo ładna, 15 zł. Tu mam taką porcelanową i tutaj jeszcze porcelanowe takie pojemniczki. One są w kolorze białym i różowym i chyba tam było 7 zł. Tutaj mamy szklaneczkę, widzę, że została ostatnia. W środku mamy taki czerwony brokat, kosztuje 20 zł. Łóżko również mamy takie brokatowe czerwone, ale no tutaj tak została chyba tylko jedna na sklepie. I tutaj mamy akcesoria party, na party 5 zł, takie okulary. Tutaj mamy za 5 zł jeszcze takie serduszko czerwone, to jest do relaksu, możemy sobie powciskać. Balon za 5 zł, kolejne za 5 zł dekoracje 2 na 100, 200 na 100, taki rozmiar, tatuaże oraz taka kłódeczka za 5 zł i tutaj jeszcze komplet bryloczków dla niej i dla niego za 5 zł, no i opaska na głowę, serduszka za 5 zł. Takie gadżety, akcesoria, kochani, walentynkowe, również są kubeczki, co mnie bardzo cieszy, bo uwielbiam, wiem, że Wy też bardzo lubicie. Taki kubeczek kosztuje 12 zł, więc jest okazja, <laughs> wiecie, do powiększenia swojej kolekcji. I tutaj kolejny biały, też będzie ta sama cena. I kochani, jeszcze widzę, że są takie z różowym, lekko taki różowy kolor uszka, podwójna, czyli taka termiczna, fajna szklaneczka za 20 zł. Takie akcesoria. Tutaj jeszcze, kochani, u góry mamy talerzyk. Mamy takie kaczuszki, zobaczcie, dwie sztuki, one są czerwone, za 5 zł, czerwona i biała. I jeszcze tutaj widzę w drugim komplecie jest różowa i biała. No jakieś takie śmieszne gadżety można do kąpieli sobie wrzucić. I tutaj skarbonka, usteczka porcelanowa, też bardzo fajna, nie za 15 zł jest dostępna. I tutaj, kochani, u góry porcelanowy talerzyk. Postaram się Wam zaraz cenę znaleźć. Kochani, jeszcze tutaj obok zauważyłam, że wiszą torby. Torby są podróż dla osób, które wybierają się w podróż. Tak ona się prezentuje. Kolor jest taki granatowy. Nie wiem, jak tutaj trochę było chyba widać pod koniec. I tutaj mamy jeszcze taką czarną torbę.
36, taka sama pojemność 50 zł kosztuje ta czarna. I kochani, przechodzimy dalej. Tutaj jeszcze zauważyłam, nie widziałam tego wcześniej, z kolekcji Hanna-Barbera, czyli Tom i Jerry. Tutaj mamy talerzyki, bardzo ładne, urocze. Jak ktoś jest fanem, to czemu nie? 12 zł za talerzyk i do kompletu można dokupić sobie taką ładną miseczkę. I miseczka też będzie w cenie 12 zł. Miseczka oczywiście do kompletu Tom i Jerry, bardzo ładna, w środku taka lekko niebieska. I tu jeszcze zestaw ołówków za 10 zł, również kolekcja Tom i Jerry. I widzę, że konewki już powystawiane, czyli widzicie, <laughs> za chwilę walentynki, za chwilę wiosna, adidasy, konewki powystawiane po 10 zł konewki, tutaj szara akurat i w zieleni. I jeszcze właśnie pokusiłam się o sprawdzenie dla Was tego porcelanowego talerzyka czerwonego, który był u samej góry. Zauważyłam, że tu bokiem mogę odczytać, więc 20 zł, kochani, kosztuje ten talerzyk. I kochani, już kończymy. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Tutaj zobaczcie, słodkości jeszcze przy kasie po 8 zł. Orzechowe. Tutaj mamy migdały i truskawkę liofilizowane 8 zł. I tu w ogóle jest cały taki regał z tymi słodkościami. Praliny z orzechem laskowym 14 zł, w bardzo fajnej puszeczce. Zamknięty, uwielbiam ten kolor miętowy, jest po prostu przecudny. I tutaj jeszcze mamy bombonierki. Wiadomo, zbliżają się walentynki, więc pewnie z tego powodu też zostało tutaj to wstawione. I takie bombonierki po 12, a te na dole, zobaczcie, w kolorze zielonym, pewnie się tam różnią, bo widać tutaj, że inne są smaki. Ciekawe, nie znam tego, nie próbowałam z tej firmy nigdy nic. 8 zł. Dajcie znać, może Wy już próbowaliście i zobaczcie jeszcze, jak zgłodniecie, to można chipsy nawet w Pepco kupić. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Pozdrawiam cieplutko. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawiajcie łapkę, komentarz, zostawcie chociaż serduszko. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć.